Mądrość Ojca Pio. 16 września. Jezus niech zawsze cię pociesza. Nie wątp w to, że słońce niedługo ponownie zajaśnieje, jak w samo południe. Jezus odsuwa cię powoli i niepostrzeżenie, tak że tego nawet nie zauważasz, od wszystkiego, co przeszkadza w tej niebiańskiej łączności. Ach, jak dobry jest Jezus i jakże wielką dobroć okazuje wszystkim, a nam w szczególności. Z ufnością otwórzmy przed Nim nasze serca i pozwólmy, aby On w nas działał.